Pan profesor Janusz bardzo wyraźnie też wskazał, no powiedziałbym, taką niecodzienność w tych rozporządzeniach, ponieważ jak wiecie, od 30 lat praktycznie mamy możliwość nauczania języka mniejszości narodowych i etnicznych w szkołach powszechnych. A dzisiaj, kiedy te rozporządzenia zostały opracowane, wprowadziliśmy nową kategorię, kategorię podziału pomiędzy mniejszościami, co jest rzeczą niedopuszczalną i Ministerstwo Edukacji i Nauki nie miało takiego w ogóle, powiedziałbym, takiej możliwości, aby takie rozporządzenie zastosować. My jako grupa posłów jesteśmy w trakcie prowadzenia kontroli w Ministerstwie Edukacji i Nauki właśnie procesu legislacyjnego tych rozporządzeń i muszę Państwu powiedzieć, że nie kończąc jeszcze tej kontroli, jesteśmy w 100% przekonani do tego, że należy wystąpić z wnioskiem po pierwsze do ministra edukacji i nauki o uchylenie tych rozporządzeń i drugi krok, jaki chcemy podjąć, to wystąpienie do prezesa Rady Ministrów, aby pan premier na posiedzeniu Rady Ministrów złożył także wniosek o uchylenie tych dwóch rozporządzeń. Mam nadzieję, że doprowadzimy do tego, aby te rozporządzenia nie weszły tak rzeczywiście w sferę realizacji, ponieważ jak wiecie, to rozporządzenie z 4 lutego tak naprawdę ma obowiązywać od 1 września. Jedynie to drugie rozporządzenie dotyka w tej chwili samorządy, ale myślę, że tutaj samorządy też będą mogły wystąpić z wnioskiem o odszkodowanie, czyli zwrot tych środków, które dzisiaj ponoszą na realizację zadań z zakresu nauki języka niemieckiego jako ojczystego, a już dotknięci zostali obniżeniem subwencji oświatowej.